Witajcie. Ponieważ od dziecka słyszymy, jak ważne są regularne, częste posiłki i że śniadanie to najważniejszy posiłek w ciągu dnia, to wydaje nam się, że po 12 godzinach bez jedzenia będziemy bliscy omdlenia, a po 24 godzinach bez jedzenia, no to już stoimy na krawędzi śmierci głodowej. Dlatego też często, kiedy chcemy świadomie pościć kilkanaście godzin, 2 dni czy też 3 dni, no to mamy taką podświadomą potrzebę najeść się przed rozpoczęciem postu i zaraz po zakończeniu postu, po to, żeby nadrobić ten czas, kiedy nie jedliśmy. No ale jest to pułapka, bo celem postu nie jest udowodnić nam, że przeżyjemy kilkadziesiąt godzin bez jedzenia, ale celem postu jest umożliwić naszemu organizmowi przestawienie się z pożywienia jako źródło energii na tkankę tłuszczową jako źródło energii. Dlatego też przed rozpoczęciem postu i po zakończeniu postu nie najadaj się na zapas, jedz normalnie, a pozwól swojemu organizmowi skorzystać z innego niż jedzenie źródła energii.